Hello guys, witam cieplutko wszystkich zebbach z tej strony, słuchajcie, nie, to nie jest lekcja, więc jeśli to nie jest lekcja, to już pewnie domyślacie się, to jest nasza zagadka. Mm, słuchajcie, oczywiście to jest, chodzi nam o tytuł kapeli, o tytuł piosenki i, i nazwę kapeli, prawda? Więc lick jest i do, do, do D. Słuchajcie, możemy zrobić lekcję sobie, ale najpierw rozwiążmy tę zagadkę. Wiecie, więc po, pro, prosimy, odpowiedzią będzie nazwa kapeli i tytuł nagrania. Jaka jest podpowiedź? Może podpowiedź będzie taka: absolutnie nie szukajcie wśród nagrań breakoutów. Nie szukajcie wśród żadnych polskich nagrań. Nie szukajcie wśród żadnych nagrań europejskich. Więc tyle mogę powiedzieć. E, dziękuję ślicznie za wasz czas. Pozdrawiam cieplutko. Zebbach był tutaj. See you next time, guys. Take care.